Do montażu podstawy do blatu, czy to metalowej, czy drewnianej, używam muf dwugwintowych. Ale to nie dlatego, że trzymają lepiej od wkrętów, tylko po prostu wkręta w drewno wkręcimy raz, może drugi raz w to samo miejsce, ale za trzecim razem już w ogóle nie będzie trzymał. A dzięki temu, że użyjemy muf razem ze śrubami, możemy wielokrotnie ten blat odkręcać, dokręcać. Nawet jak nam się troszeczkę poluzuje, wystarczy dokręcić mocniej śrubę i już będzie trzymał. Montaż takiej mufy jest naprawdę prosty. Wystarczy dobrać wiertło tak, żeby wybrało nam środek, a został gwint. Wiercimy otwór. Krawędzie jest dodatkowo warto sfazować fazownikiem. I wkręcamy mufę. Ja lubię to robić ręcznie, bo łatwo jest ją przekręcić. Jeżeli ją przekręcimy, no to faktycznie nie będzie nam to trzymać. A ręcznie mam pełną kontrolę nad tym, jak mocno ją dokręcę. Mufę zawsze wkręcam na równo z materiałem, żeby nie wystawała. I teraz wielokrotnie będę mógł odkręcać podstawę i nie muszę się martwić, że z czasem to miejsce się wyrobi.